Zapadła ostateczna decyzja w sprawie TVP Info. Znamy szczegóły. Polacy nieźle się zdziwią. Od 20 grudnia widzowie TVP1 i TVP Info są świadkami ogromnych zmian, które zachodzą w telewizji publicznej po przejęciu władzy przez nową koalicję. O ile na jedynce szybko rozpoczęto emisję nowego programu informacyjnego, losy dawnego kanału informacyjnego długo były niejasne. Teraz ujawniono decyzję w sprawie stacji. TVP Info zniknęło z odbiorników. Chyba wszyscy pamiętamy 20 grudnia, gdy, po szeregu decyzji podjętych przez Sejm i nowego ministra kultury, mimo że w siedzibie Telewizji Polskiej kręcili się jeszcze politycy PiS-u, TVP Info przestała nadawać. Początkowo pracownicy stacji próbowali przejąć kontrolę, przenosząc się z informacyjnym serwisem do głównego kanału TVP, jednak nie przyniosło to efektu. Obecnie na TVP Info możemy zapoznać się z ofertą programową TVP1, a strona internetowa kanału informacyjnego przenosi na stronę telewizji publicznej. Okazuje się, że taki stan rzeczy może się niedługo zmienić. Portal Press ujawnił plany nowego zarządu w sprawie kontrowersyjnej stacji. Widzowie będą zaskoczeni. Zmiany w TVP. Co dalej z TVP Info? Obecna sytuacja w siedzibie Telewizji Polskiej jest nadal bardzo napięta. Z posadami żegnają się kolejni pracownicy, a wprowadzenie stacji w stan likwidacji przez ministra Bartłomieja Sienkiewicza tylko dolało oliwy do ognia. Część byłych pracowników TVP rozpoczęło współpracę z internetowymi programami dla TV Republika. Jak na razie jednak jedynym źródłem informacji widzów TVP1 jest serwis 19:30, który przybliża im nowiny z życia politycznego, społecznego, a także rozrywkowego. Nie brak jednak obaw dotyczących przyszłości TVP Info. Do tej pory stacja kojarzona była z ogromną przychylnością dla dotychczasowej władzy. Wraz z przerwaniem sygnału miała nadejść poważna zmiana. Teraz wiadomo, na czym będzie ona polegać. Podjęto decyzję w sprawie TVP Info. Nadchodzi rewolucja.
Jak donosi portal Press, widzowie TVP Info już w piątek będą mogli zapoznać się ze zmianami, którym poddana została stacja telewizyjna. Podczas wieczornego wydania serwisu 19:30 zostanie on wyemitowany również na wspomnianym kanale. Tym razem poprowadzi je Joanna Duńkowska-Paś, która następnie przeniesie się do TVP Info, by przeprowadzić tam rozmowę. Po niej kanał przejmie Jarosław Kulczycki z programem Minęła 20. To jeszcze nie koniec zmian. Na kanale mają się znaleźć teraz serwisy informacyjne znane z TVP3 jak m.in. Telekurier czy Dziennik Regionów wraz z ogólnie tematycznymi magazynami. Nowa era TVP Info ma rozpocząć się już w piątek, 29 grudnia, od godziny 19:30.